Kolejny dzień na Szkolnej.
Cholera jasna.
No to mam dzwonić czy nie?
Dzwoń!
Ale ja nie rozmawiam, ty. Tak?
No ty to tramwaj staje.
Pan Krzysztof, tak?
O!
No. O, ja do ciebie dzwonię.
Do mnie?
No.
On?
Ja. Pan Jarek podaje ci telefon. Powiedz, że ważna sprawa.
Halo, Jacku.
No halo?
Co to?
Halo?
Pan?
Cześć, Tomku.
Cześć Tomku.
O, witam.
To co, przyjedziesz?
Żyję cały czas. <laughs> Co ty myślisz?
Co mówisz?
Czy przyjedziesz, Krzysiek pyta.
Żyję, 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 tylko
Nie! E, czy przyjedziesz?
nie wiem.
Miałeś o dziewiątej przyjechać.
Jeśli wytrzeźwieję, to przyjedę. Przyjadę.
A jeszcze trzeźwiejesz, tak?
Żyję, żyję.
Nie, nie, ale trzeźwiejesz jeszcze.
Ja żyję, bardzo cię szanuję.
Odpowiadam, bo ja nie rozumiem.
Czy, czy Krzysiek pyta, czy trzeźwiejesz?
Jak wytrzeźwieję, to wytrzeźwieję.
A kiedy wytrzeźwiejesz?
Za, za rok.
Za rok.
Za rok?
Tak.
A.
A, a Tomek, Tomek, mam pytanie do ciebie. Tomek, Tomek.
Ten. Jarek jest?
No jestem, słuchaj, Tomek, mam pytanie do ciebie.
No, no jest okej.
Słuchaj, rozmawiałeś z Jarkiem z U S A?
No, rozumiałem, ale za mało pieniędzy będzie.
To znaczy, jak za mało pieniędzy będzie? Co on tobie mówił, powiedz.
To znaczy dostaniemy pieniędzy czy nie?
Powiedz, co on tobie powiedział, bo mi pisał wczoraj.
Dasz dla mnie mało pieniędzy.
On mi, mi napisał wczoraj, że mam tobie dawać po dwadzieścia dolarów.
Mhm.
Tak było, tak, tak do ciebie...
Ty ma, a ty masz pieniądze?
Nie, jeszcze nie przyszły, ale tak do ciebie mówił?
No, tak.
No to zobaczymy, jak to będzie, bo ja już raz miałem przypał z tymi pieniędzmi, które ci wszystkie oddałem, także pomyślimy, jak to zrobimy. On mnie prosił tylko o to, żebym tobie dawał po dwadzieścia dolarów, jak przyjdą.
Nie, nie będzie dawać po dwadzieścia dolarów, dlatego zero będziesz miał. Dlatego, że chlasz, a chlania nie będzie. I na szkolnej masz wstęp wzbroniony. Co? A!
A kiedy przyjedziesz, Tomku?
A jak się w niedzielę.
W jaką niedzielę?
Nie wolno.
W którą niedzielę? A po łypie chcę zarobić? W niedzielę?
Też pierdol. A co? Mądry jesteś?
Chcę!
Wszyscy cię...
Chcę przyjeść, to kurwa będziesz... Nie będę, nie będę, nie będę, nie będę, nie będę, nie będę. Tak? I ryczeć będziesz. Udawać, że kurwa ryczysz. Nie. Tą puszkę, co wypiłeś, to będzie kurwa puszka. Miał. Wiesz?
Nie bądź taki mocny.
E, ja jestem mądrzejszy od ciebie, Menelu.
Kiedyś, kiedyś,
Menelu! Zamknij i chlaj tam. Do samych jaj. I ch**j ci włożę.
przepraszam cię bardzo, kiedyś w ryj dostawałeś.
Nie. Nie. Nigdy. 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 Nigdy.
Tak, mocny jesteś.
Co?
Daj, daj, daj Jark, daj.
Nie. E, ja chcę z tobą porozmawiać.
Ja ciebie słyszę, Tomku, mów.
Mocarzu, mocarzu. Chcesz?
Chcę. Chcę, kurwa, być na solo z tobą. Chcę. Co ci ciebie przy szkole, kurwa, je leczysz. Wiesz, do, ty tylko mówisz, dobra, dobro to na bojarach, ulica.
Dziesięć.
Zajdź na dobro, to będziesz wiedzieć.
Gdzie? Mocarzu.
Chcę, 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 to, ale ty jak dostaniesz ci moje, to kurwa będziesz, kurwa, patrzeć, tylko już leci.
Dziesięć.
Wiesz, Menelu, nie chcę z tobą więcej rozmawiać. Wiesz, nie chcę. I zadzwoń do Jareczka, żeby nic, i ja zadzwonię do Jareczka i powiem na kamerze, żeby nic tobie nie przyszło. Ani dolarów, ani ubrania, ani nic. Bo dla Menela nie trzeba kurwa nic dawać. Bo Menel tylko przechla, przeżre, przepije i tak dalej.
A ja, a ja tobie przyślę dziesięć mleka.
Ja te mleko tobie odeślę. Wiesz?
Dobra, na razie.
Na, e, na razie bywaj, Menelu.
Przepraszam cię bardzo.
Chlaj do samych jaj.
Już się rozłączył. No widzisz, pogadałeś. Chciałeś porozmawiać, to...
No.
No i co?
Nie, nie wejdzie.
Dobrze, a co z pieniędzmi właśnie? Bo Jarek wysłał pieniądze.
E, dla mnie.
Dla ciebie ja mam dać?
Tak.
A to musimy do niego zadzwonić, czy...
To zadzwoń.
A to do, ja do Ameryki nie będę dzwonił, on śpi o tej porze tam jeszcze. Tam rano jest.
To zadzwoń.
No, no będę go budził, tak?
Bo ja...
Śpi człowiek.
Przepraszam bardzo, a może nie śpi.
No gdzie już? Która godzina? Tam trzeba cofnąć zegarek, a sześć czy siedem godzin.
To które przyjedziesz i zadzwonisz?
Później, po południu, jak będzie u nich południe.
To którą ich będzie?
No jak będzie osiemnasta, to u nich powiedzmy będzie dwunasta. Nie wiem jakie tam.
To przyjedziesz?
No to za, co, będziemy dzwonić?
No.
To powiedz, on będzie słyszał.
E, halo. E, Jacku.
Jarku.
On Jacek, a nie Jarek.
Jarek on!
Przestań, kurwa, prze, przestań przekręcać!
Jarek od ryby! Nie, nie przekręcam, mówię prawdę, Jarek od ryby!
To Jarku, jeszcze apeluję do ciebie, apel, jak ty jesteś na, naprawdę z Ameryki, ale tak jak z Ameryki, jak ksiądz przy ołtarzu. I powiem to, mi nie przysyłaj ani dolarów dla Menela, ani, wiesz, a powiedziałeś kiedyś dla mnie, jak wiozłeś e, na obiadek tam, bo mi już tam miejscowości, e, zapomniałem, to wiesz co, e, powiedziałeś, czekaj, co on powiedział, już mnie z głowy już,
Dobra, co z tymi pieniędzmi?
i nie, ja nie chcę, żeby dla Menela ty przysyłał. Jeżeli przyszli dla Menela pieniądze, pieniądze i podczas szulki jakieś policja, nie policja, to wiesz co, ja z tobą nie będę rozmawiać. A twoje rzeczy wezmę, to ry, rybka fajna. Żeby ona była tylko sama rybka. To by te drzewo porąbały, a kurwa, a resztę te prezenty popierdalałby na śmietnik. Tak.
No a jak już on wysłał pieniądze, to, to, to co teraz z tymi pieniędzmi?
E, ja ci proszę, e, napisz, że te pieniądze dla mnie, a nie dla Menela, bo Menel przepije.
To niech on do ciebie zadzwoni, powie. Powiedz, żeby do ciebie zadzwonił.
E, słuchaj, e, Jarku z Ameryki, zadzwoń do mnie, masz mój telefon i ja chcę z tobą porozmawiać. A żeby, jak wstaniesz o swojej godzinie tam w Ameryce, bo wiem, że sześć godzin do tyłu, to jak wstaniesz, to zadzwoń do mnie i porozmawiamy, a żeby dla Menela nie przysyłałeś żadnych dolarów, żadnych pieniędzy, czemu i tak dalej, bo dolar też pieniądz.
No tak, no. I co zrobić z tymi pieniędzmi, musisz się dogadać.
I ze mną się dogadać, że te pieniądze co dla Menela, to dla mnie będziesz przesyłać, dlatego, że on przechla. Czy ty też taki sam jesteś, Jarku, że kurwa chlasz, pijesz? Jak chlasz, to też Menel jesteś. Przepraszam bardzo, to jest prawda cała. Że jak kto chla z gwinta, to wiesz, bo on powiedział, że jego konkubina i e, Tomeczka, e, Menela, e, nie potrzebuje ani kieliszka, nic i on nie potrzebuje. Odkręcają korek, gol, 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 jak indyki i, i indyk i, i indyczka i chlają. Jak indyk i indyczka do wody trafią, to tak tak. Dziób do wody i gol, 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 gol. Dziób do wody i gol, gol, gol.
Czyli wszystkie pieniądze mam tobie oddać.
Tak.
A to jak on powie tak, to ja tak zrobię. Bo tak inaczej nie mogę, bo to nie moje pieniądze.
A mówię, dla mnie też przyszł.
No jeszcze nie. Idą. Idą.
I na jego idą, tak?
I, no idą w, w liście idą pieniądze, tak.
Dla mnie, tak?
Tobie i dla niego.
Aha. Ile?
A ja nie, a skąd ja mogę wiedzieć, co mnie to obchodzi, ile? Idą.
A wiem ile?
Aha. Do, e, ja cię proszę, e, Jare, Jareczku, że nie dawaj dla jego, a jak będziesz dawać, to będziesz taki sam medal jak on. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.